Hej, witam serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy z promocji z Rossmanna i z Natury, minus 49, minus 40%. Hej, witam serdecznie. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać, co zakupiłam na tych wielkich promocjach, które teraz były ostatnio. Minus 40, o ile dobrze pamiętam, w Naturze i minus 49 w Rossmannie. W Hebe też była promocja, ale w Hebe nic nie zakupiłam. Niewiele rzeczy kupiłam. Teraz mam jazdę paznokciową, więc dzisiaj obkupiłam się w lakier do paznokci. Ale zaczniemy od Natury. W Naturze, moi drodzy, zakupiłam dwie rzeczy. Szczerze powiedziawszy, to nic nie przypadło mi do gustu. Niczego nie potrzebowałam, jedynie na co polowałam i co szukałam, to takie kredeczki z Essence. I były, więc wzięłam, one chyba kosztują około, nie wiem, 6 zł, 4 zł normalnie, więc zapłaciłam naprawdę grosze w tej promocji. I tyle, więcej nic nie kupiłam, bo po prostu nie mam, nie potrzebuję. Mam tyle kosmetyków, że naprawdę warto zużyć to, co się ma. Jednak w Rossmannie już trochę mnie poniosło. Najpierw były, co tam było, podkłady. Podkładów nie używam, ja tylko podkłady mineralne używam, więc podkłady mnie nie interesowały. Natomiast zakupiłam sobie i co roku powiem Wam szczerze, że na rok mi starcza, nawet na więcej niż na rok, ten korektor. Co roku, bo w tamtym roku też sobie kupiłam właśnie na promocji minus 49 korektor Affinitone. Ja mam o numerze 01 Nude Beige. Tak wygląda. Bardzo, bardzo dobry. Bardzo mocne krycie ma. Ja go stosuję pod oczy i na moje okolice nosa, bo niestety mam tam takie no, czerwone zjawiska, więc bardzo fajna sprawa. Bardzo fajnie się zgrywa właśnie z podkładem mineralnym. Nie odróżnia się, nie jest mocno widoczny. Jest fajny, fajne ma krycie. Super. I on kosztował chyba normalnie około 20, a zapłaciłam chyba 14 czy coś takiego, więc super. <laughs> Później były oczy. Oczy też mnie nie interesują, bo cieni, powiem Wam szczerze, że u nas jest mały wybór, więc nic kolorystycznie mi nie przypadło do gustu. Tuszów raczej nie kupuję w sklepach. Teraz, szczerze powiedziawszy, po tej promocji zrobiłam sobie taki rachunek sumienia i niebawem na blogu znajdziecie notkę, co będę kupować, co być może będę kupować i czego na pewno nie kupię w drogerii, w drogeriach jakichkolwiek. No ale zerkajcie. Dam Wam znać na pewno na Facebooku albo i w filmiku, jak się pojawi ta notka.
Wracając, w Rossmannie były później oczy, cienie, tusze, cienie odpadają, kredki też nie, eyelinera w żelu nie mogłam dorwać, nie było u nas. W pisaku mam, więc nie chciałam, ale znalazłam taki ładny turkusowy z Lovely Wave, Turkus Wave. Myślałam, że będzie fajny, że będzie właśnie taki, ale niestety okazało się, że jest to taki metaliczny i słabo go widać. Widzicie? Bardzo słabo go widać, jest taki półprzezroczysty. No ale już go miałam na oczach jakoś przedostatnio w makijażu. Kreskę nim wykonałam. Co prawda kilka razy musiałam pomazać. To wtedy nabrało jakby trochę pigmentacji, trochę było go bardziej widać, ale nieźle, też kosztowało chyba z 2-3 zł, więc ujdzie. No i dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj jak słychać tutaj o cała sterta lakierów. Poleciałam po Miss Sporty tak naprawdę. Okazało się, że szafę Miss Sporty wycofują w mojej naturze. Nie wiem, czy we wszystkich naturach nie będzie już Miss Sporty, czy tylko w mojej nie będzie. No a że jest minus 49, to tym bardziej ja stosuję top coaty przyspieszające wysychanie. Niebawem nagram Wam filmik z recenzjami, ale powiem Wam szczerze, że jakoś się przyzwyczaiłam i powiem szczerze, że jest to bardzo dobry zamiennik tych wszystkich drogich top coatów. Jest to Turbo Dry z Miss Sporty. Kot się dobiera. Kosztuje on chyba 8 zł, 8 zł normalnie kosztuje. Już Wam mówię. 7,99. Minus 3,91 za to w promocji. To 4 zł, to jak na 4 zł to super. To wzięłam zapas, bo on, jak mówię, szybko idzie, a jest tani, dobry zamiennik, ale o tym będzie więcej w recenzjach trzech top coatów. Essie, Good To Go, właśnie ten Miss Sporty Turbo Dry i Seche Vite. Jeszcze muszę potestować Seche Vite i dam Wam znać wszystko dokładnie. Opiszę, pokażę Wam w filmikach. Lecimy dalej. Szukałam letnich kolorów i takich różnorakich. Szukałam ładnej mięty. Powiem Wam szczerze, że ciężko z miętą. Znalazłam coś takiego. To jest Rimmel Rita Oxax? Olax? Tak jakoś dziwnie tu napisane, że nie mogę odczytać. No i wzięłam właśnie tą Ritę. Kosztowała ona 10,99 po Po promocji, po rabacie 49%. Gdzie ten jest lakier? 5,39. No to jakieś 5 zł z groszami kosztowała, więc nie jest źle. Fajny, miętowy kolor. Do tej mięty poszukiwałam coś, żeby kontrastowało. Znalazłam właśnie taki koralowy kolor. Kot się dobija. Rimmel Salon Pro 17,99 minus rabat 8,82. No to jakieś tam 9 zł, 9-8 zł kosztował. Nieźle, bardzo fajny. Wydaje mi się, że już miałam kiedyś taki kolor. Bardzo ładny był, ale szczerze powiedziawszy, to ten Salon Pro u mnie się za mocno nie trzyma na paznokciach. Ale potrzebowałam, żeby skontrastować, ja teraz różne dziwne rzeczy robię na tych paznokciach, więc okej. Najwyżej go wykorzystam do Water Marble, <laughs> czy jakoś tak to się do tych wodnych wzorków. Co tam? Lovely lakier. Widziałam bardzo podobny z Max Factor, ale kosztował on 30 chyba złotych, jakoś tak. Minus promocja, no to wychodziło i tak, i tak 20 złotych. Stwierdziłam, że ten podobny, bardzo podobny, więc sobie wypróbuję najpierw ten. Taki przepiękny, zobaczcie. Przepiękny niebieski. Tu jest z drobinkami, tamten nie był z drobinkami. I był trochę bardziej chłodniejszy, więc wybrałam ten. Ja takich chłodnych nie... No źle. Lovely 5,69 minus promocja 2,78. Czyli 3 zł z czymś zapłaciłam. I Maybelline Colorama. Coloramy to chyba nigdy nie miałam. 11,99 minus promocja 5,88. To wychodzi około 4-5 zł. Jakoś tak. Więc tak, o. Będę sobie łączyć, tak mam nadzieję. Niebieski z żółtym bardzo ładnie. I tam mięta z tym koralem też będzie fajnie. Chociaż powiem wam szczerze, że i w takiej kompozycji też będzie fajnie. <laughs> Więc to jeśli chodzi o zakupy moje promocyjne w Rossmannie. Oczywiście przy kasie skusiła mnie Isana żel do kąpieli. Ja z Isaną się raczej nie lubię. Isana ma przepiękne zapachy żelów do kąpieli. I ten mnie zauroczył. To jest marakuja i mięta? Albo sama marakuja. Chyba. Przepięknie marakują pachnie i ja uwielbiam zapach marakui, papai, mango. No ja wiem, że i domyślam się, że nie będzie pachnieć zbyt mocno, nawet po wylaniu na dłoń. I na tym się skończy, że tylko sobie powącham w pojemniku.
Ale kosztowało 2 zł, więc nie ma co marudzić. To tyle, jeśli chodzi o moje zakupy promocyjne w Rossmannie i w Naturze. Nie pokusiłam się na dużo. <laughs> Napiszcie mi, jak wasze zakupy wyglądały, czy dużo kupiłyście. Te promocje powinny być częściej, wydaje mi się. Bo fajna to rzecz, można wyhaczyć fajne rzeczy. U nas niestety nie ma Bourjois. Gdyby było Bourjois, to na pewno bym fajnych parę rzeczy też wyhaczyła stamtąd. Dobra, to tyle. Ściskam, pozdrawiam, zapraszam na bloga, na Instagrama, tam znajdziecie wiele, wiele zdjęć. Na blogu niebawem znajdziecie fajną notkę. Zapraszam również do innych moich filmików na Twittera, na Facebooka mówiłam? <laughs> Chyba mówiłam, na Facebooka. No i do innych moich filmików. Ściskam, pozdrawiam, pa!